Tak, bo tam są dwa wątki, że jeden to jest wątek opieki nad twoim ojcem i on jest taki, powiedzmy, konstans, tak? Tam są kolejne, tam nie ma punktów kulminacyjnych. A drugi wątek to jest rozwój chłopaka, który z chłopca, książka się kończy, kiedy ty zostajesz ojcem.
No, ludzie widzą... Tak, więc ten drugi wątek to jest jasne, że z chłopaka tu do góry, to może pokażę. Z chłopaka do góry to idzie, prawda, tu gdzieś jest 18 rok życia, pełny rozwój, wszystko przede mną i tak dalej. Natomiast ten drugi wątek opieki nad ojcem, on nie jest zupełnie konstant. Zauważ, że ojciec w pierwszej scenie wychodzi na swój przedostatni spacer, sam jeszcze wychodzi z domu, otwiera drzwi, zamyka drzwi. Wiesz, jakie to są trudne czynności, żeby drzwi otworzyć i zamknąć, zejść po schodach z pierwszego piętra. To jest do pokonania 2 razy po 9 schodków. Wiem, bo ja z nich skakałem, jak byłem mały. I jak byłem zupełnie mały, to skakałem z piątego, jak byłem już większy, skakałem z siódmego, a na koniec z dziewiątego schodka. A teraz trzeba zejść schodek po schodku, 2 razy 9 plus jeszcze 5 na samym dole, wyjść na dwór, no to jest kosmicznie trudna czynność, ale mój ojciec to potrafi na początku. A potem już nie za bardzo, potem jest problem z dojściem do łazienki, a potem jest tych problemów coraz więcej. To nie jest taka krzywa, to nie jest taka prosta, która jest konstant, tylko ona jest niestety trochę w dół. A człowiek się musi mierzyć z tym, mając w pamięci tę swoją krzywą przeżywaną razem z ojcem tego rozwoju, z taką, która idzie trochę w dół. O tym jest ta książka chyba.
Mhm.
Dwóch krzywych.
Mhm, mhm. Mm. A literatura to jest dla ciebie przede wszystkim to, że się coś konserwuje, tak? Na papierze?
Myślę, że akurat w tym przypadku nie wiem jeszcze, co to jest literatura. Zamierzam zostać pisarzem. Miałem tyle dobrych jakby odzewów po tej książce, że uznałem, że mam takie moralne prawo, żeby napisać drugą, więc może kiedyś będę wiedział, co to jest literatura. Na razie to wiem, czym była dla mnie ta książka. Myślę, że jakąś taką formą też pewnego rodzaju, nie wiem, odreagowania, psychoterapii, bo jak powiesz takie zdanie, Wojtek Staszewski opiekuje się swoim chorym ojcem, to ono jest tak sztampowe, że się chce żygać na sam dźwięk. Jak nawet opowiadasz, że jedziesz do ojca i że z nim jest trudno rozmawiać, bo on jest po udarze i mówi niewyraźnie i nieskładnie i nielogicznie, to też nie daje ci do wyobrażenia. A Myślę, że bardzo chciałem móc te swoje emocje, nie wiem, wyrzucić, pokazać, opisać. Zrobiłem to z dość dużym ekshibicjonizmem, ale z takim bardzo świadomym ekshibicjonizmem. Też wiedząc, że taka sytuacja dotyczy pewnie nie tysięcy, ale setek tysięcy ludzi w Polsce. Tylko że o tym się nie mówi. To, o czym się mówi, to są takie heroiczne przypadki, kiedy ktoś, no słyszałem takie historie, matka była chora, ale wzięłam, zostawiłam pracę, zostawiłam wszystko, zajęłam się matką, wzięłam matkę do siebie. To jest taki heroizm, o którym ludzie mówią tak z dumą na ustach. Natomiast w sytuacjach, kiedy próbujesz taką opiekę i miłość połączyć, miłość do rodzica, do ojca w tym wypadku, połączyć z normalnym życiem i z brakiem umiejętności radzenia sobie z tymi problemami, bo kupa na podłodze to jest problem, z którym sobie nie umiemy radzić, bo nikt nas tego nie uczył. Kupka niemowlaka, owszem, to masz masę podręczników, jak sobie z tym radzić. Co zrobić z kupą rodzica.
To jest jak długodystansowy bieg, tak?
Tak, tylko że widać metę cały czas i to nie jest fajne, że widać metę.
Mhm.
Zdajesz sobie sprawę z tego, że nie wiem, z takiego jakiegoś bezsensu życia, z tego, że trzeba tego sensu się mocno doszukiwać i pewnie też, nie wiem, napisałem, bo szukałem sensu życia. Tych dwóch krzywych, tej wznoszącej się tego chłopczyka, tej opadającej mojego ojca. Nie wiem, może sens życia jest między 18 a 70 rokiem życia gdzieś.